Adaś, pasy zapięte? Tak?
I
Ja? No to jedziemy na wycieczkę.
G
I jesteśmy na miejscu. Znajomi mieszkają w takich oto okolicznościach przyrody.
Kumma Kumma Han Kumma Kumma
Już idę, kochanie. Daj rączkę, idziemy. Zobacz, tutaj jest świnka morska.
Nine nine
Cześć, Rysiek.
nine
Pokaż się, Rysiu. Chodź tu do nas, nie bój się. Rysiek się chowa w cieniu, bo dzisiaj jest słońce.
nine
Stop!
nine
Zobaczcie, jaka czysta woda.
Bach nine
No, można bach tam zrobić, dlatego trzeba uważać.
nine
Nie, naj, tam się nie wchodzi. Może mama popływa? Szczerze powiedziawszy, to wzięłam strój, nawet mam na sobie.
Mama Kum
Ale nie wiem, czy popływam, bo jest bardzo zimna woda. Chodź, Adasiu, daj rączkę, idziemy stąd dalej.
Two
Tu skręcić, tak.
Ja
Rybka pływa.
Nine Bach
Nie. Zobacz, Adasiu, tutaj kraby są. Ale duże.
Oh nine oh two oh nine oh
Wanie, o matko, kamera, bateria mi siada. Chciałam wam dużo powiedzieć, ale nie powiem wam nic. Idę do sklepu i odezwę się później. Nie wiem, gdzie mam was postawić, bo wszędzie mam banjaj. Cholera jasna, zawsze tak jest, że jak mam jakieś plany, to coś się musi spieprzyć, tak jak właśnie z tą baterią. E, ale nieważne, czasu nie cofnę. Wróciłam ze sklepów i parsknęłam śmiechem. Słuchajcie, pojechałam na zakupy spożywcze, bo lodówka praktycznie pusta, nic nie było. Adaś u taty, więc ja dzisiaj mam wolny wieczór. Adaś zostaje na noc u taty. Yy, przyjeżdża jutro późnym popołudniem. Więc mówię tak, nie wiem jak to zorganizować sobie czasowo. Czy mam jechać sobie na plażę, poodpoczywać, bo świeciło dzisiaj słońce, było ciepło. Czy ja mam odkurzać, robić pranie, ogarniać zmywarkę, czy ja mam posprzątać taras, czy ja mam jechać na zakupy, czy mam zrobić paznokcie. I po prostu mówię, nie wiem. Więc naszła mnie ochota, żeby pochodzić po sklepie. I pomyślałam, że jak zrobię ile się da dzisiaj, to jutro po prostu pojadę sobie rowerkiem nad, nad jezioro i tam sobie jeszcze tak się klapnę, wiecie, na, klapnę na kocyku i się poopalam, bo jutro też ma być ładnie. No i poszłam do sklepu na spożywkę, bo mówię, pusta lodówka. No i chodziłam po sklepie. Kupiłam patelnię, <laughs> bo była w promocji. Taki wok duży, takiej patelni mi brakowało. E, kupiłam owoce, kupiłam... Co ja tam jeszcze kupiłam? Mm, mrożoną pizzę, bo ja zawsze muszę mieć w, pieka- w zamrażarce mrożoną pizzę. To jest taka awaryjna, naprawdę ostateczna ostateczność yy, i jak już nie mam pomysłu, ani nie mam nic do jedzenia, to właśnie taka pizza mrożona wtedy wjeżdża. Wiem, że to jest niezdrowe, ale Ale. E, I kupiłam pieluchy, trzy paki pieluch, e, jakieś tam, wiecie, nie jedzenie. <laughs> Generalnie nie jedzenie. I przyjechałam, zapłaciłam sześć stów w sklepie. Przyjechałam, roz-, zaczęłam rozpakowywać te rzeczy <laughs> i tak parsknęłam śmiechem, bo do lodówki wrzuciłam tylko szynkę. <laughs> Więc dalej lodówka jest pusta, dalej nic nie kupiłam. Dlatego ja tak bardzo uwielbiam robić sobie listy. Ja kiedy jadę bez listy, to, no to jest masakra, tak jak właśnie dzisiaj. Ym, więc będę musiała jutro jeszcze raz pojechać po prostu, ale z listą i kupić to, co jest potrzebne, a nie jakieś pierdoły. Później pojechałam do sklepu pochodzić po sklepach, bo teraz jest, wiecie, promki, akcja na promki i sobie oczywiście nic nie kupiłam, ale kupiłam Adasiowi buciki. Y, ja Pumy tak średnio za Pumą jestem, ale kupiłam mu już na wiosnę buty, bo były za połowę i dałam trzy stówki. dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć koron. Bardzo fajne, bo są na rzepy. Ja takie właśnie lubię na rzepy. Łatwo się wtedy wsadza i Adaś też sam będzie mógł wtedy już, mam nadzieję, na wiosnę. Teraz już próbuję sam zakładać, ale jeszcze tak średnio mu wychodzi. Sam zdejmie buty, ale jeszcze nałożyć nie za, nie za bardzo, nie do końca. Więc z tego jestem zakupu zadowolona. Kupiłam jeszcze jakieś pierdoły do mieszkania. Yy... A, kubki sobie dwa kupiłam. Takie, wiecie, ja, ja kocham taką ceramikę i wszystko takie ręcznie, ręcznie robione, więc takie dwa kubki sobie kupiłam, bo też były za pięćdziesiąt, yy, na przecenie za pięćdziesiąt, minus pięćdziesiąt. Taki świecznik. Baja Bongo. Piękny, na taką długą świecę za piętnaście koron, yy, w Kit Interior. Z myślą o nowym mieszkaniu już. Nie wiem, czy kiedykolwiek tam będę mieszkać, ale zobaczymy. No i kupiłam sobie obudowę i y, ochraniacz na szybkę, bo kupiłam sobie nowy telefon. Gdzie jest ten telefon? Adam zbił mi szybkę w moim starym telefonie, w Samsungu S dziesięć. Ja ogólnie jestem Samsungowa, bardzo podobają mi się iPhony, ale nie umiem z nich <laughs> korzystać i mnie wkurza. Po prostu tak się przyzwyczaiłam do Samsungów, do Androidów, że przystałam przy Androidach. Wzięłam sobie na raty, bo ten, co miałam teraz telefon, też miałam na raty i skończyłam go spłacać. I akurat tak się złożyło, że mówię, dobra, yy, biorę po prostu następny. Kupiłam też Samsunga S dwadzieścia dwa.
Telefon jak telefon, no wiecie, no tyle, że jest... Czekajcie, bo tu jest ta folia ochronna. O, taki kolor sobie wzięłam. Zielony podobno miał być. No i kupiłam właśnie sobie obudowę i od razu ochraniacz na szybkę, żeby w razie co się nie zbiła. Eee, tak, i będę spłacać ten telefon przez dwa lata, więc mam nadzieję, że przez kolejne dwa lata y, tego telefonu Adaś mi nie zbije. Nie chciałam w ogóle o zakupach opowiadać. Chciałam opowiadać o mm, mojej wizycie w szpitalu, bo byłam w szpitalu, ale wiecie co, nie mam nawet ochoty teraz o tym mówić, bo jak sobie o tym przypomnę, to, to mi jest niedobrze. Więc ustalmy, że ja chyba dzisiaj kończę nagrywać i odezwę się do Was jutro. A dzisiaj sobie jeszcze ogarnę, tak jak mówiłam, ile będę w stanie zrobić, to tyle zrobię. Poodkurzam, póki jeszcze jest światło dzienne, bo już coraz y, krótsze dni są i coraz szybciej się robi ciemno i, i to mnie boli. <laughs> Boli mnie, bo ja lubię, jak jest tak jaśniutko, długo, no ale niestety. Dobra. Idę. Przyjechałam do centrum i z tego pośpiechu zapomniałam, że nie wysuszyłam włosów. Przyszłam sobie tutaj zjeść śniadanie, włosy jak widać już mi wyschły. Yy, zjeść śniadanie, które zdążyłam zjeść po drodze, zanim tu doszłam. Bardzo piękne miejsce, przy samej wodzie. Fajnie by było tam zjeść, ale wiecie, mamona. Nie będę czasu tracić na chodzenie po sklepach, bo jest to bez sensu. Jadę do domu teraz, przebieram się i wskakuję na rower i jadę nad jezioro poczytać książkę, poleżeć na słońcu, bo tak jak obiecali, faktycznie słońce jest. Jestem tak rozczochrana, wiało przy tej wodzie tam. Nie wzięłam nic do spięcia włosów. Totalnie się odzwyczaiłam od chodzenia w rozpuszczonych włosach, odkąd, yy, odkąd urodziłam Adasia. No to cały czas, wiecie, przy dziecku spięte włosy i tak już zostało w pracy spięte włosy. I teraz jak mam rozpuszczone włosy, to czuję się dziwnie. Zrobimy teraz szybkie mierzonko. Pokażę wam, co kupiłam. Tu was postawię. Żadnej z tych rzeczy w sklepie nie mierzyłam.
Yy, I chyba nie mierzyłam dlatego, że było tyle ludzi, przypłynął statek z turystami i wszyscy walą zawsze do Zary. Yy, nie chciało mi się po prostu stać w kolejce. Chodzi o to, że ten top, czekaj, muszę się zniżyć, on powinien być noszony bez stanika. On tu ma takie, wiecie, to jest M K i widzę ewidentnie, że to jest za duże. Tutaj w obwodzie jest super, tu ma taką gumeczkę, ale no... Mm-mm. Za duży. Spodenki z kolei są takie... O takie. Też nie do końca chyba mi pasują, chociaż fajnie, bo mają kieszenie. Nie wiem, zobaczę jakieś takie... No nie wiem, zobaczę. Szkoda, bo ten top miałam nadzieję, że jest bardziej taki, wiecie, tu zakryty. Ech, naj. Tu drugie spodenki, w których czuję się po prostu obciśnięta jak baleron, jak jakiś salceson. One na pewno idą do oddania i chciałam tutaj wtrącić trzy grosze. Jaki sens, gdzie sens, gdzie logika właściwie, gdzie trzydzieści osiem te spodenki, trzydzieści osiem tamte, niby rozmiarówka ta sama, niby sklep ten sam, a totalnie inny rozmiar. I ostatnia sukienka, z którą nie wiem co zrobić. Kurde, gdzie by was tutaj postawić, żebyście widzieli dokładnie? Hmm, hmm, hmm. Hmm, hmm, hmm. Nie mam nigdzie takiego miejsca. A tu na pralce to będzie za wysoko. Dobra, chodzi o to, że no nic, no musicie wrócić tam, gdzie byliście, czyli tu. E, sukienka jest jednocześnie za mała i jednocześnie za duża. Tutaj w biuście jest za duża, no bo wiecie, hashtag karmienie piersią, hashtag obwisłe cycki, ale jest na to sposób, bo jakbym wzięła te ramionczka, ucięła i wszyła, to wiecie, jakby tu automatycznie było podniesione, to by było ok. Ale tu z tyłu ma zamek, brzuch. Widzicie? Ja po prostu czuję się w tym, jakbym była w ciąży. E... O, pociążowy brzuch. E, niektórzy będą mówić, że przesadzam. Ja mam manię, obsesję na punkcie swojego brzucha. Nienawidzę go. E, bardzo jest mi nawet trudno o tym mówić. I być może zrobię taki film oddzielny. Czekajcie, tu. Um, a, i ta sukienka jeszcze ma rozpierdak. Tutaj taki. Czekajcie, bo fokus się... E, no, także ona jest, kurde, super śliczna.
No ale ten brzuch. Nie wiem, zobaczymy. Zobaczymy, co z nią zrobię. A, i jeszcze te koraliki tu, zobaczcie. I z tyłu mają też o takie o. Eee. Dobra, y, później wam opowiem, jaką miałam myśl. Y, teraz chcę tutaj z te ciuchy sprzątnąć. To na pewno odchodzi, oddaję. Top oddaję. Spodenki chyba też polecą. Nie wiem, co z tą sukienką zrobić. Kurde, ona mi się tak podoba strasznie. Chciałam wam opowiedzieć o mojej wizycie w szpitalu, ale cały czas tutaj ktoś chodzi, się kręci, więc najwyżej jak będzie za głośno, to, to przerwę. O, muszę się ustawić. Um, dla tych, którzy nie wiedzą, może zacznę od tego, że ja miałam taki dosyć traumatyczny poród tutaj w, w Norwegii. Zaczęli wywoływać mi poród w sobotę wieczorem w czterdziestym trzecim tygodniu, a urodziłam dopiero poprzez cesarskie cięcie we wtorek po południu. Więc moje doświadczenia w ogóle związane ze szpitalem i z operacją, bo, bo nie zdawałam sobie sprawy z tego, jaka to jest poważna operacja, no to jakoś, no nie powiem, że, że było to przyjemne doświadczenie. Mówię o tym dlatego, że wróciłam na ten oddział, właśnie na ginekologii byłam w zeszłym tygodniu, nie, w tym tygodniu, odnośnie endometriozy. Stanęło na tym, że lekarz zadecydował, że muszę mieć operację i muszę mieć tą endometriozę wyciętą. Więc samo, sam ten w ogóle powrót na ten oddział doprowadził już mnie do mdłości. Naprawdę, jak weszłam, poczułam w ogóle zapach tego szpitala, ścisnęło mnie w żołądku, zrobiło mi się niedobrze. Mm, więc z jednej strony rozumiem, że muszę mieć to wycięte, chociaż holistyczni specjaliści twierdzą, że endometriozę można wyleczyć poprzez zdrową dietę, poprzez zdrową suplementację i tak dalej. Więc jestem trochę taka rozdarta, bo nie wiem, co mam robić.
Nagrywam, żeby nie było. Przyjechałam lisą podlać kwiatki. Halo! Jest tu kto? Zdejmuję buciki, żeby nie było tutaj też. Proszę bardzo. Lisy, czyli Bogumiła i Krzysiek i mała Ada pojechali do Amerycy. Lisy są w Stanach, a ja obiecałam, że podleję im kwiatki. Więc gdzie są te kwiatki? Gdzie jest woda przygotowana do kwiatków? Ja się pytam. <sighs> Dobra, czekaj ta, bo muszę tutaj zorganizować wodę. Zobacz, Bogumiła, za cudownym dotknięciem mej dłoni puszczają ci pąki. Dobra, gdzie te kwiatki jeszcze? Tutaj. Awokado. Ale jest banka, bo nic innego nie znalazłam. Tu. Jeszcze z drugiej strony. Oj, tutaj zasycha, żeby nie było na mnie. Ja podlewam. Okej. Tu jest jeszcze jeden kwiatek, ale nawet <laughs> nie podlewam ani kropli, bo jak podeszłam, to czuję taką zgnitą ziemię. Bogumiła chciała... Przedobrzyłaś, Bogunia. Przedobrzyłaś, przelałaś, no. Także, żeby na mnie nie było. Melduję, że podlałam całe trzy kwiatki. Tamtych w sypialni nie ruszałam, bo były przelane. Też proszę przekazać tam, Margaret. Więc palma jest przelana, yy, w sensie podlana. Ta jest podlana, awokado jest podlane i storczyk jest podlany. Dziękuję za uwagę, wracam do domu. I muszę jechać naokoło, bo jak jechałam w tą stronę tutaj, no to na ekspresówce zapaliło się auto po drugiej stronie. Więc muszę jechać naokoło, bo, bo nie chcę stać w korku, a na pewno w korku bym stała. Nawet nie wiem ile, więc tako. Tako. Okej, wszystko mam. Tutaj jest. Dobra. Mogę jechać. Cyk. Cyk, cyk, cyk. Złodziei nie było. Wszystko jest na miejscu. Ciao. I tak a propos jeszcze palących się samochodów, to ja w swoim samochodzie nie jestem, jestem w pożyczonym samochodzie, ponieważ mój samochód y, się zepsuł. <laughs> Nie wiem, co się stało, ale jak wyłączyłam silnik, to tak strasznie wyło spod maski, że nawet nie stałam pięciu sekund przy niej, <laughs> tylko udałam, że tego nie słyszę i poszłam do domu. Ale później już yy, nie odpaliło, nawet nie było, wiecie, światełka, kontrolek, nic się nie świeciło, tak rozładowało akumulator do zera. Że nienawidzę, kiedy mam popsuty samochód, no wiadomo, chyba nikt nie lubi, ale ja tak <laughs> często mam problem z tymi autami, że no masakra, no masakra naprawdę. Ja nie wiem, czy ja mam kupić nowy samochód, wziąć w kredycie i go spłacać, ale jak pomyślę, ile się traci na samochodzie, to, to też na samą <laughs> myśl jest mi niedobrze, więc nie wiem, co mam robić. W ogóle mam jakiś gorszy okres znowu. Coś mi nie pasuje, coś mi nie gra, coś mi w środku nie hula tak, jak ma mi hulać. Nie wiem, co to jest, ale yy, bardzo mnie to wkurza. Jeszcze a propos tej operacji, to co mi się przypomniało, że pan doktor powiedział mi, że prawdopodobnie laparoskop, laparoskopowo będą chcieli mi naprawić też yy, yy, mięśnie brzucha, bo jeżeli mnie śledzicie uważnie, to wiecie, że ja miałam, cały czas mam do tej pory rozstęp mięśnia prostego brzucha. Więc mój brzuch zamiast tak, mięśnie, yy, być przy sobie, to mam, mój brzuch jest tak, moje mięśnie po prostu ściana, mam taką dziurę, taki otwór yy, i przez to też być może bolą mnie tak często plecy, kiedy jestem po pracy, po prostu czuję, jak w tych plecach, no, no ból, no. Wszystko mi tam strzela, ale być może to właśnie też między innymi przez to, że ten brzuch nie działa tak, jak ma działać, nie trzyma, te mięśnie nie są spięte i przez to też moja postawa nie jest taka, jaka powinna być. I jak ja zapytałam tego lekarza, jak ten zabieg wygląda i niby fajnie, że laparoskopowo, laparoskopowo, wiecie, kamerką mi tam nacinają dwie dziury i zszywają. Powiedział, że zakłada się taką siatkę i zszywa się to, że jestem strasznie wrażliwa, jeżeli chodzi o takie rzeczy, o ogólnie no, o, o krew, o, o igły. Yy. Nie lubię, nie, słabo mi jest, no na, naprawdę, jak o tym pomyślę, to jest mi słabo. Z jednej strony bardzo bym chciała, żeby mi naprawili tą ścianę brzucha, przez to też ten brzuch by mi tak nie wystawał, bo on mi wystaje, bo jest zepsuty, a jakby mi go ścisnęli, zresztą jeżeli jesteście w temacie, głównie kobiety, chociaż faceci też to mają, mięśniaki z siłowni też, yy, też mają rozejście brzucha. Mięśnia brzucha prostego. Rodzić dzieci, piękna sprawa. <laughs> No, wiecie, <laughs> wiecie, wiecie, co miałam teraz na myśli, nie? Zobaczymy, zobaczymy, jak, jak coś zadecydują, to, to dam znać. No i czekam, czekam teraz. Bo oni też powiedzieli, że być może będą chcieli pobrać materiał, biopsję do badania. I tak, tak mnie to chyba właśnie też przytłacza. Czuję się taka pusta. Jakbym miała określić, jak się czuję, to właśnie czuję się taka pusta, taka coś, coś, coś mi nie gra. Coś mi nie gra i cały czas próbuję właśnie e, znaleźć odpowiedź, co to jest, żebym mogła to naprawić. Wiecie co, ja tak myślę, że po prostu teraz ludzie, mm, przez to, że jest ten internet y, wszechobecny, wszędzie jest, i Instagramy, YouTuby i social media i, i tak dalej, to po prostu człowiek ma tak przepełniony mózg i, i zajmuje się tyloma rzeczami, którymi nie powinien się zajmować. Ja też nie chcę porównywać, wiecie, kiedyś, bo kiedyś tam za moich czasów, nie, jak to kobiety mówiły, bo za moich czasów to tego nie było, za moich czasów to nie trzeba było sprzątaczki, kobieta miała pięć dzieci i radziła sobie sama. Kiedyś było inaczej, no. I, I teraz wydaje mi się, że nie to, że kobiety są teraz takie delikatne i że im się nie chce, tylko po prostu wydaje mi się, że tempo życia nabrało takiego speedu, że ciężko to ogarnąć wszystko i właści- właściwie czasami ludzie nie są zmęczeni fizycznie, tyle co psychicznie i to im nie pozwala funkcjonować, bo ja widzę sama po sobie, że czasami nic takiego nie robię, a czuję się taka zmęczona i jak zrobię sobie e, taki rachunek <laughs> sumienia, nie rachunek sumienia, to jest złe określenie, po prostu jak przewertuję sobie wieczorem, co, co sprawiło, że jestem taka zmęczona, to właśnie to jest głowa, a nie, nie to, co fizycznie robiłam danego dnia. Więc to mi się wydaje, że właśnie w dzisiejszych czasach jest powodem czy depresję, no i ta pogoń. Pogoń wiecznie za czymś, za, za lepszym bytem. Gonitwa, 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 która, która prowadzi zazwyczaj donikąd.